No ja już mogę zacząć, nie? Ale nie mam siana. i matka powiedziała jak zdam klasę to mi da siano. <grystanie> jak zdasz kurwa klasę? No. Dzień dobry. Co pan powie o dzisiejszej e, pogodzie? To był wywiad z panem Kamilem Jasińskim. Dziękuję. <grystanie> Spawałeś ta? Co się Nie dzieje się... Kamilu? Ból tu Pęknięta rama Gdzie? Tu. Halo zapas trość tych chuju No bajeczny Ból, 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 ból Bardzo mi się podoba twoja rama. Dzięki. Dzień Dylana Ży Co się stało panie Oskarze? Pęknięta rama, pęknięta rama Tutaj, tu, o, to Pęknięte Zobacz, mogę nawet zmazać to pęknięcie. I nie ma pęknięcia. Takie to łatwe. How to zmazać pęknięcie. Teraz ty kamień musisz tak zrobić. Nie, nie działa. No niestety. Działa. No bo nie jesteś to. Tobie nie mogę zmazać, bo kamuk pęka cały czas. Aha. no kanion też i nie działa. Ale mój działa, ale pęka. Dlatego pęka i nie działa. Dlatego zmazuję pęknięcie, bo już tyle pęknięć było, że uch, chyba że tak. U mnie też było, ale nie działa. Lubię grzyby.